No dobra, kocur coś ma. Jest nowy dzień, ostatnio mniej chodzimy. Za mało, jak gdzieś chodzimy, to bez rezultatów.
No ale wiesz, ważne, że, że wychodzimy i dalej chodzimy.
Więc trochę słabo, trochę słabo, no. No tak, miło się przewietrzyć przynajmniej, no.
No. Jest
Dobra, pokaż kocur, bo coś mi się wydaje, że ty... Nie, no ale ty już nie pokazuj rzeczy, no.
no to to i scyzory.
Scyzoryk, no dobra. Scyzoryk niech ci będzie.
No ale coś takiego ciężko powiedzieć, czy to będzie ładne, czy nieładne.
O, no widzisz? Pewnie brylant. Nie, szmaragd, o.
Szmara.
No. No nie wiem, przypnij sobie, ładnie ci będzie.
Ale co, nie podoba ci się to?
No to ładne, no ale no nic takiego, wiesz.
Co nic takiego wiesz?
Odpustowe jakieś.
Jakie odpustowe, człowieku, to jest... Zobacz, prze... zobacz przez niego. Nie zobacz. Jak...
No kurde, świat jest od razu inny, no.
Pokaż im. To jest prawdziwy ten kamień.
Piękne. Dobra. No to tak, tereny fajne, no ale co z tego? Co on ma? Kocur mówi, że ma złoto. No nie wierzę, znaczy nie, no wierzę mu, bo tak się cieszy, że po prostu...
Pierdolę.
Tak się cieszył przy pierścionku, nawet chyba nie. O! Myślałem, że masz monetę, ale tak, jakby nie było, no. Złoto jak nic, z jakimś fajnym kamieniem.
Spójrz na to, obok tego.
No co ty gadasz? <laughs>
<laughs> Spójrz. Zobacz, w środku jest wyryte. Dwie rzeczy obok siebie.
Czekaj. Co tu jest?
Data jakaś jest.
dwudziesty ósmy, dwunasty, trzydziesty pierwszy?
No, co jakaś data.
No trzydziesty pierwszy jak nic.
Kurwa. Między...
tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy, międzywojenny, no. I co? I to jest obok siebie, kocur?
No.
No co ty gadasz?
No.
Nie, ściemniasz.
Ściemniam. Bo to to chyba miałem w kieszeni wcześniej, nie? Że ci, że ci ściemnić.
No, jaki ty jesteś kocur, naprawdę. Ty, ale wygląda jak złoto, to nie jest złoto, nie?
Ale to, to, to. Nie. To, to córka mi rzuciła do kieszeni.
Hmm. <laughs> Co za kocur. <laughs> Dobra, weź.
<laughs> Ale to, to, to.
Nie będę ci już nagrywał więcej.
Ale to, to, to jest pan, ci powiem, że łojku, jejku, ojej, jej.
No jest fant, no. Taka wielka w ogóle.
I ciężko.
No trafił kocur znowu, no. A jaki sygnał? Weź mój wykrywacz.
No kurwa, no zobacz. No. U mnie tak je. Zobacz.
Niedobrze bije się, mówi albo.
Pokaż, zobacz. Zobacz. Jak międzywojenna moneta, nie?
Ej no, a pokaż u mnie. Aż jestem ciekawy. Ej, naprawdę. <laughs>
Złoto się trafiło.
Zobacz, co obok to jest kocur.
Myślałbyś?
No sześćdziesiąt.
Kopałbyś.
Kopałbym.
A jeszcze jak ją tak ustawimy?
sześćdziesiąt dziewięć.
Zobacz.
No. Kopałbym. siedemdziesiąt równo. Ta, to tu jeszcze dosyć, dosyć sygnał taki dobry u mnie, no ale u kocura słaby, no.
No. Na mnie.
Co, będziesz nosił?
Na mnie nie, no żonie da. A to złoto jak myślisz, czy nie?
No na sto procent.
Tak? trzydziesty pierwszy, no. A są inicjały. J K.
No są jakieś, no.
J K.
Pokaż jeszcze na chwilę.
Widać, że kobieca.
Kobieca z takimi paluchami.
Jakimi paluchami?
No przecież wielka jest.
Jaka wielka? U mnie na, na najmniejszy palec wchodzi.
Bo twój najmniejszy palec jest jak mój największy.
A u ciebie jak wchodzi? Zobacz, czy ci wejdzie ta obrączka.
Na palec?
No, to się możemy zaślubić.
Jakby to Tryniek powiedział. No ale plomby nie ma żadnej, kocur, nie wiem.
No.
No ale nie, no, no jest grawer taki świadczący, że to jest... No nie no, trochę jest wielka, no zobacz. No nie wiem, no. No ale dobra, kocur znalazł złoto. Znowu.
<laughs>
Dobra, fajnie, no to szukamy.
Dobry.
Dzień dobry.
To znowu ja.
To znowu kocur. Znowu kocur, nowy dzień, znowu. Znaczy znowu, no rzadko ostatnio, ale no trudno. Bywa tak czasem. Jest z nami Piotrek. Piotrek wrócił po tylu latach. Ilu?
Pięciu.
Pięciu? O kurde, naprawdę. Piotrek, pomachaj!
Nie rękoma!
O. <laughs> Jest Karol oczywiście.
<laughs>
Znaczy oczywiście, no Karol jest, czasem bywa. I kocur znalazł coś.
Kulka i kluczyk.
Dobra, nie pokazuj tego, bo już widziałem, to fajne.
Coś, co jeszcze, jeszcze nie, nie, nie znaleźliśmy.
Mi się wydaje, że jest to połóżka. tysiąc siedemset któryś rok. Ta bardzo stara carska moneta.
Ładna.
Po... No jest napisane połóżka, no pewnie, że tak, no. Położka. No.
No dwugłowy orzeł jest, to musi być.
Ale jaki fajny stan, naprawdę, nie?
Mhm.
Orzełek elegancko zachowany.
Zobacz, jak głęboko była.
No i tak głęboko była właśnie.
I to kanarkiem.
No. Kanarek najlepszy.
Mm.
Nie kupujcie A T Pro.
A te...
No znalazł Piotrek, znalazł takie coś. Co to jest?
No właśnie nie wiem, jakoś
A, strażacy.
tysiąc dziewięćset czternaście, tak?
No kilka, no, ale w różnym kształcie są. To jest taka fajniejsza. tysiąc dziewięćset czternasty rok. Strażacy to są, tak, chyba hełm jest, nie?
No jakoś tak, no.
Taki na górze jakby topór.
No ale tu jest w sumie napisane coś.
Tak, jakiś w...
Yy, producent jakiś yy,
Warsowie, widzisz? Wars...
Burczyński?
Tak dziwnie.
Grawer Leszno?
No.
dwadzieścia siedem w Warszawie, no. No dobra, no fajny fant.
No, zobacz.
Międzywojenny. Nie, przedwojenny, tysiąc dziewięćset czternaście, no tak, no.
No.
No w sumie zaczęło się.
Tak, to jest jakiś hełm strażacki jakby.
No tak. No dobra, chodzimy dalej. Właśnie znalazłem monetę, Kocur krzyczy, że ma też Grossus Borus. No ja coś takiego mam. Yy... Pruski co? Pruski grosz, no po prostu. Yy, co masz, Kocur? Pół grosza Poniatowskiego. Zaraz sprawdzimy. A ładny, czy tak nie chce mi się iść? Dobra, niech się zastanowi. Jest.
A to twoja, no.
Słabiutki. Jest Grossus Borus Merit, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Grosz pruski. Herb tam któregoś Fryderyka.
Trzeba tu połazić dookoła, może coś trafi się jeszcze, bo jak jeden...
No tak, no stare rzeczy są ogólnie, nie? Boratynka, później ten, yy, ta połóżka. Nawet Poniatowski nie jest taki koniec osiemnastego wieku. No właśnie, ten czas, to ten grosz. Fajnie. Co? O. Teraz kocur krzyczy, że masz kaplerz. Aluminiowy? Tak. No i taki właściwie powrót do domu. Ale jeszcze taka łąka, gdzie ją zawsze mijaliśmy. Kiedyś chodziliśmy, coś tam wyszło. Ale raczej myślałem, że nic nie wyjdzie. Ale wyszło. Wyszedł. Wyszło dokładnie pół grosza. Jedna druga Grossus Rekpol Poniatowski.
Elegancki.
No, nawet jest fajnie zachowana.
A taką jak ja znalazłem, tak?
No chyba tak, rzeczywiście tak. No tak, tak, tak. No. Tak, tak, tak.
W chujowym stanie.
tysiąc siedemset sześćdziesiąty siódmy rok. No fajnie, podoba mi się. No dobra, no to taka miła zapowiedź.
Nie chowaj jej, pokażesz.
A, pokażę kocurowi. A, już się schował. <laughs> Chciałem go nagrać z wypiętym zadem. Masz, zobacz sobie.
No, no to to samo, tylko że moja to wycieruch.
Ogólnie teren taki. Wielka przestrzeń. Ta, tu fajnie widać, no.
Piękne pola. Najfajniej się chodzi właśnie po tych listkach.
No piękne, no. Bardzo fajnie. Dobra, szukamy. Kocur, jak ja dawno nie nagrywałem.
O.
Ej, zobacz, jak fajnie widać, nie?
No.
Takie pola.
<laughs> I las dwóch wariatów, kurwa.
Dwóch wariatów. No niestety, no była przerwa, była przerwa, trochę mało się znajdywało, stare tereny, mało nowych, nie było co nagrywać.
Na pewno. Pogoda nie pozwalała.
Teraz też właściwie stare tereny.
Dzi ta, dzisiaj trochę roztopy.
No. Który mamy dzisiaj? dwudziesty trzeci, czwarty.
Troszkę cieplej to nas wyrwało. Deszcz pada, ale dajemy radę jak.
dwudziesty czwarty styczeń, no.
No.
No i Kocur znalazł na takich naszych starych terenach, niedaleko domu, coś fajnego.
Żetonik taki.
No, czekaj, wezmę sobie tak, o. Ale jaki ładny, naprawdę.
Z herbem z tyłu.
No jest.
Co za herb jest?
Co to za litery mogą być? To jest ten y, anagram. Yy, ale co to za litery?
J K? Nie.
K na pewno, nie? To drugie.
Albo H.
A wcześniej L? E? Kocur, czemu takie żetony służyły?
Co? Temu, żebym ja je znajdywał, a ty zazdrościł.
Aha, no trochę zazdroszczę. <laughs>
<laughs> Tylko temu.
No fajne, i tutaj właśnie stałem sobie obok. No dobra, nieważne.
I mówiłeś, że ci się nie chce chodzić.
No czemu takie żetony służyły? To coś było z, z tym.
Zamiennik waluty jakiejś, tak na coś.
No właśnie, tak, no.
Na jakiś towar.
Gospodarze, u których pracowali, no załóżmy tak, tylko takie bardziej lokalne.
Tak jak kiedyś kartki za P R L.
No i znalazł kocur sreberko.
Udało się. Pierwsze w tym roku. Okazuje się to dziesięcioma kopiejkami.
Bardzo ładnie tu ująłeś, kocur.
No ale jedno z takich, które najmniej chciałbym znajdywać ze sreberek.
tysiąc dziewięćset piąty rok. No wiadomo, no popularne, ale fajnie, no tak zawsze. Ładna, powiem ci, że ładna.
Dzięki, dzięki. Bardziej mi się podoba ten żeton.
Tak, żeton jest super.
No, kiedy ty coś znajdziesz?
No ja mam, nie, właśnie mam sygnał, wiesz co, mam sygnał osiemdziesiąt sześć, taki około. Chyba nie będę nagrywał jak kopię, bo to może być nudne. Chyba że wyszedł. Wyszedł, kocur.
O, nagrywaj na żywo.
A poczekaj chwilę.
Trzymać ci aparat?
No powiem ci, że jest sygnał dziewięćdziesiąt trzy nawet.
No, to co robić? Trzymać, nagrywać?
No weź ten, no.
No masz tak.
No. Dawaj. Jedziesz, chłopie. Co to może być?
No coś może niedużego.
Model. Jesteś pierwszy raz fotografowany przez kogoś innego.
No naprawdę.
Oj, gęba. Nie wiem, wykasujesz najwyżej. Mm.
Jest gdzieś tutaj kocur.
Ładna grudka.
I to taki sygnał.
To podoba mnie się też. <laughs> Jest widać krążek. Zobacz. Ale jaki duży.
No.
Kopieja.
Kopiejki.
O.
A, pięć, pięć kopiejek, ale już starte widać, no.
Pięć. No. O. <laughs>
Ta, ale sygnał był rzeczywiście.
No. No widzisz, kurwa, nie chciałeś tu i chodzić.
No dobra, no fajnie, no.
Mówisz, chodź na te błoto, chodź na błoto.
Bardzo fajnie. <laughs> Dobra, super. Nowy dzień. Jeszcze nie wiosna, a tak pięknie. No i kocur już coś poślinił.
Pięknie, pięknie. Pośliniłem, ale już wyschło, bo słoneczko jest dobre w zenicie.
O ty kurczę, no powiem ci.
Jeden grosz.
Ale ładny. No piękny kocur.
Oj, dziękuję, dziękuję.
No, mówiłem, że coś fajnego, widzisz?
Ale u ciebie miałem.
Nie chciał tu iść. No, a nie, nie mówiłem, że u mnie. Znaczy u mnie też pewnie będzie zaraz. No piękne.
Dziękuję.
Księstwo Warszawskie. No.
Królestwo Polskie.
Księstwo Warszawskie.
Dobra, się będzie.
No wyszliśmy kocur ile? W ogóle z kocurem się nie widziałem chyba ze dwa miesiące. No i tak też nie chodziliśmy. A jest dzisiaj tak pięknie. Który?
trzydziesty siódmy.
tysiąc osiemset trzydziesty siódmy. <clears throat> Wyskoczyliśmy z kocurem koło domu, tak? Sobota jest przyjemnie, miło. Pogoda nawet może być. I kocur mi tak mówi, że takie fanty. A, no w sumie ma fanty. Jest fajny guziczek z dwoma skrzyżowanymi, tak, pokażesz, toporami.
Zaraz pokażę, pokażę.
Znalazł też jakieś, jakiegoś grosza z Księstwa Warszawskiego, ale taki nieczytelna druga strona.
No i ty, dos, ty dosłownie jeden pierwszy dołek.
No i teraz wyszło. Tak, no wstałem, kocur jeszcze siedział.
Pierwszy dołek, a ja trzy dołki i też trzy fanty.
Bo... O! I jaki ładny orzełek. I teraz sygnał około dziewięćdziesięciu. Miałem kocur tak samo. Ale ładny orzełek. Ta, już ta strona taka.
A byliśmy tutaj ostatnio, to nie chciał tutaj chodzić, bo mówi, tutaj nic nie wychodzi.
No bo nic mi nie wychodziło wtedy. A tu proszę, jaki dzień.
Pokaż te moje.
No pięknie. No jest, jest ten guzik. Czekaj, to ja ci na razie położę tu gro... te, te trojaczka. Widać toporki skrzyżowane. Na górze jestem pewien, że jest jakaś cyfra.
No i... i co? Powstanie listopadowe chyba, nie? Taki cynowy.
Nie wiem, ale
Tak mi się wydaje.
topory i numer.
No. No fajnie. Jeszcze na naszych starych ziemiach coś wychodzi. Tyle było tu pól, a teraz wszędzie domy. Tych wszystkich domów tu nie było jeszcze pięć lat temu. Trzeba ratować fanty od zagubienia na zawsze. No może nie na zawsze, kiedyś te domy też już będą zburzone, ale...
Ale teraz ładnie widać.
Stoi kosur i czeka na mnie.
My jeździmy po całej kurce Polsce, a jesteśmy dosłownie ile?
No. Po całej Polsce. <laughs> No prawie.
pięćdziesiąt metrów od domu.
No wychodzą jakieś. O, o ładne.
pięćdziesiąt metrów od domu i takie fanty. Po co my jeździmy?
No już dawno się nie znalazło. W sumie dawno się nie znalazło, bo dawno się nie było, ale... <laughs> Tak, jest sreberko, dziesięć groszy. Popularna moneta, ale zawsze miło ją znajdywać. No ładnie zachowana. Fajny stan, tak. Bardzo ładne.
Szkoda, że nie trzydziesty dziewiąty albo ósmy, siódmy. Też mnie narzeka.
Albo pięćdziesiąty, no. Fajna łączka, taka niewielka, a tyle rzeczy. No jeszcze jakieś międzywojenne, pół kopiejki, kopiejka. Takie standardy, no ale cały czas coś tam. Co piąty dołek jest jakiś fant.
Wychodzi.
Co tu nagrać, kocur? No znalazłeś jakieś szczotki. Do czesania konia mówisz, że to jest?
Tak.
No to takie, do czesania konia kocur znalazł. Chcesz zostać z tą szczotką sam na sam przez chwilę? <laughs>
Nie, ja myślałem, że to w prezencie dam.
No ja co? Ja taki dołeczek tutaj właściwie obok tych trzech groszy i tak do kompletu. No, nagrywaj. Do kompletu wyszedł jeden grosz, tysiąc osiemset trzydziesty dziewiąty rok. Stan nawet nie najgorszy, szczegóły widać. Jest to orzełek nie tak ładny jak na trzech groszach. Sygnał osiemdziesiąt, ani mniej, ani więcej. No podoba mi się tu, no. Szczególnie, że blisko domu. Tak na luzie. Fajnie. Kocur mówi, że coś fajnego. Nie wiem, czy mu wierzyć, ale zobaczmy.
No Księstwo Warszawskie. Ale...
Ale to chyba jest sreberko. Tak mi się wydaje.
Kurde, w ogóle nieczytelna ta strona, kocur.
No ale po wyczyszczeniu będzie czytelna.
No wiesz co, te kropki dookoła rantu mnie zastanawiają, no.
No właśnie. Że to musi być srebro.
No nic się nie odczyta, no. No nie wiem, kocur, no coś... Coś pewnie fajnego, no ale no co, w tym stanie.